W tym filmie powiem Ci o 7 powodach, dla których psy liżą ludzi po rękach, nogach, twarzy czy gdziekolwiek indziej. Na koniec filmu powiem Ci, dlaczego warto odwzajemnić psie lizanie i w jaki sposób to zrobić.
Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania.
Pierwszy powód to próba zwrócenia na siebie uwagi. Lizanie jest formą komunikacji. Jednym z komunikatów przekazywanych poprzez lizanie jest poproszenie człowieka, aby zwrócił na psa uwagę. Być może twój pies akurat się nudzi, albo zbliża się pora karmienia i on przypomina ci, że już czas się z nim pobawić albo nasypać mu karmę do miski. Może w ten sposób domagać się czułości, głaskania albo wyjścia na spacer. Drugim możliwym powodem lizania może być twój smak. Psy bardzo lubią słony smak, który zlizują razem z ludzkim po prostu potem. Być może spociłeś się i zwyczajnie pies ma przyjemność z tego, że liże ten twój słony smak. Inna sytuacja jest, gdy niedawno przyrządzałeś jedzenie. Smak i zapach jedzenia pozostał na twoich palcach, dlatego pies po prostu go zlizuje. Nawet jeśli myłeś ręce, to nadal pies może czuć zapach i smak wcześniej dotykanego przez ciebie jedzenia. Pamiętaj, że psy mają niesamowicie czuły zmysł węchu i nawet mydło może nie zneutralizować w 100% zapachu z twoich rąk. Trzeci możliwy powód lizania to okazywanie uczuć. Psy lizaniem również są w stanie okazywać miłość i szacunek. Lizanie to wyraz podporządkowania i uległości. Twój pies lizaniem może chcieć pokazać, jak ważny jesteś dla niego jako opiekun i że szanuje ciebie jako przewodnika. Czwarty powód to sygnał agonistyczny. Sygnały agonistyczne to komunikaty, które wysyłają psy, gdy chcą, aby dana osoba lub pies zwiększyły od nich dystans. Zazwyczaj są wysyłane, gdy pies obawia się po prostu danej osoby albo danego psa lub potrzebuje po prostu więcej przestrzeni. Najczęściej zauważanymi przez ludzi tego typu sygnałami są szczekanie, warczenie, kłapanie zębami. Jednak to nie oznacza, że pies ma tylko tak silne komunikaty agonistyczne i że nie ma innych. Psy mają wiele delikatniejszych form komunikowania się i proszenia o dystans, a jednym z takich sygnałów może być właśnie lizanie. Tego typu lizanie charakteryzuje się nerwowością, spiętym ciałem psa, a często łączy się również z odwracaniem głowy albo z próbą odejścia, z próbą zwiększenia dystansu przez psa. Piąty możliwy powód lizania to chęć lepszego poznania zapachu człowieka i jego emocji. Zazwyczaj psom do tego wystarczy wąchanie po prostu. Jednak niektóre psy lubią wspomóc się lizaniem. Dzięki temu mogą dogłębniej przeanalizować ludzki smak, zapach, a co za tym idzie ludzkie emocje. Nie jest też tajemnicą, że psy za pomocą zapachu i smaku są w stanie wyczuć stan zdrowotny danego człowieka. Dlatego niektórzy ludzie wykorzystują psy do wczesnego wykrywania nowotworów. Skoro psy potrafią takie rzeczy wyczytać za pomocą węchu, to nawet nie wiemy, jak dużo informacji pies wyczytuje z nas, gdy nas wącha i gdy nas liże, no bo lizanie może służyć wzmocnieniu bodźca zapachowego.
Szósty powód lizania to odziedziczone geny i odruchy. Lizanie jest po prostu zakorzenione w psich genach. Psy odziedziczyły ten odruch po wilczych przodkach. Wilcze szczenięta liżą starsze osobniki po pysku, domagając się pokarmu. Ponadto lizanie u wilków jest taką formą komunikacji, pokazuje hierarchię w stadzie. Siódmy powód lizania to higiena. Psy liżą się, aby się umyć. Tam, gdzie nie mogą dosięgnąć, liczą na pomoc innych członków stada. Jeśli nie ma innego psa w pobliżu, pies liczy na ciebie. Matka regularnie wylizuje swoje szczeniaki, czyści je, ale też lizaniem brzucha pomaga w wypróżnieniu. Szczeniaki też chętnie się nawzajem liżą i podgryzają. Jest to element zabawy, budowania więzi, no i sprawdzania, kto jest kim i na co można sobie pozwolić. Być może twój pies pomaga ci zachować higienę, licząc na to, że ty odwzajemnisz mu się tym samym. I teraz płynnie przechodzimy do tego, jak i dlaczego warto odwzajemnić psie lizanie. Już wiesz, że pies w ten sposób może okazywać uczucia albo liczyć na to, że zadbasz o jego higienę. Dlatego pies może liczyć, że również go poliżesz. Jednak z oczywistych względów nie zechcesz tego zrobić. Warto pomimo tego zareagować na to jego lizanie. Jeśli podejrzewasz względy higieniczne, możesz przykładowo go uczesać albo zwyczajnie pogłaskać. Jeśli chodzi o uczucia, również dotyk, masaż może być dobrym pomysłem. Jeśli prosi o dystans, być może podszedłeś zbyt blisko albo nachyliłeś się zanadto nad psem i czuje się on niekomfortowo. Warto wtedy się odsunąć. Jeśli chodzi o zwrócenie na siebie uwagi, możesz zareagować na jego komunikat i coś z nim porobić. Albo zdystansować go, aby postawić mu granice, jeżeli nie chcesz, aby w danym momencie ci przeszkadzał. Wszystko zależy oczywiście od sytuacji. Jeśli masz jakiś problem ze swoim psem, jakieś jego zachowanie jest niepożądane i szukasz rozwiązania, to polecam Ci mój poradnik psa problemowego, czyli 15 trenerskich technik eliminowania niepożądanych zachowań u psa. Link do poradnika znajdziesz w opisie tego filmu na dole. Dziękuję za Twoją uwagę. Emil Nestorowicz z zespołu Czerwonego Pieska i oczywiście Phoebe.